Witam wszystkich widzów, ja jestem Zioman i chciałbym was zaprosić na siódmy Keypad Express. Jeśli w jakiś sposób spędziliście tydzień na Ukrainie i dopiero co ewakuowaliście się z Krymu, przygotowałem dla was program, który pozwoli wam na szybką reintegrację z grającym społeczeństwem. To tutaj dowiecie się, co elektryzowało ludzi w mijającym tygodniu, gdzie klawiatury płynęły od przelewanego hejtu i jakie tytuły weszły w skład marcowej składanki PlayStation Plus. Gotowi? Zaczynamy! Metal Gear Solid pięć Ground Zeroes to nie jedyny projekt, w którym usłyszymy głos Kiefera Sutherlanda. Jack Bauer w wywiadzie dla I G N delikatnie się wygadał i przyznał, że jego kunszt aktorski będzie można podziwiać w Mortal Kombat. NetherRealm Studios na razie nic nie ogłosili, wszystko obraca się w sferze plotek, zatem czekamy. Gran Turismo pięć czeka zgaszenie świateł. W ten artystyczny sposób chciałem wam zakomunikować wyłączenie serwerów i usunięcie D L C do gry ze sklepu Sony. Niektóre paczki będzie można pobrać nawet i po zniknięciu z Sense Store, ale są też i takie, które przepadną na zawsze. Gran Turismo T V przestaje nadawać czternastego marca, a reszta infrastruktury online zakończy swój żywot trzydziestego maja. Premiera PlayStation cztery w Japonii. Zastanawiacie się pewnie, jak im poszło, prawda? Nie będę was trzymał w niepewności. Bardzo porządnie. trzysta dwadzieścia dwa tysiące konsol trafiło do domów klientów z kraju kwitnącej wiśni podczas weekendu. W U K było to dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk P S cztery. Sony już dawno przekroczyło swój target pięciu milionów sprzedanych żylet do trzydziestego pierwszego marca. Gratulacje. A tak na marginesie, P S dwa w startowym weekendzie ustawiła poprzeczkę na wysokości sześciuset trzydziestu tysięcy sprzedanych maszynek.
Dude, that was sweet. You threw that shit right in Scott's face.
South Park i cenzura. Rzadko kiedy ten serial jest przez nią dotknięty, patrząc na czyny, do jakich dochodzi w odcinkach. Gry jednak nie mogą mieć scen aborcji ani analnego próbnikowania. Na szczęście wersja P C nie będzie ograniczona. A mogło być tak pięknie. Mało wam Deus Exa? Zatem ucieszycie się na wieść, że znane z mobilnych platform The Fall zmierza dumnie wielkimi krokami na Steam. W cenie około czterystu złotych gra będzie posiadać sterowanie godne P C, czyli mysz i klawiatura, achievementy, ulepszone A I oraz karty do wydropowania. Zabraknie mikropłatności, to chyba dobrze. Eidos Montreal obecnie ostro pracują nad dużym projektem ze świata Deus Ex oraz Deus Ex Universe. Do premiery Wasteland dwa bliżej niż dalej, a my zostajemy uraczeni nowym zwiastunem, ukazującym z bliska walkę, zarządzanie ekwipunkiem i menusy. Wszyscy ci, którzy dali kasę Brianowi Fargo i jego ekipie przez Kickstarter, powinni być raczej zadowoleni. Ja osobiście jestem.
trzydziestego pierwszego marca tego roku to data premiery, a raczej powrotu na salony znanej strategom serii Age of Wonders w trzecim wydaniu. Trzy lata prac przekutych na sześć ras, kampanię fabularną, generator randomowych map oraz multi z koopem i rywalizacją. Fani nie tylko Heroesów mogą być zainteresowani. Za to fani Elastomanii poczują się jak w domu, gdy odpalą Trials Fusion. Jeden z najlepiej sprzedających się tytułów na cyfrowej platformie Microsoftu z rykiem crossowej maszyny, robiąc niesamowite triki, trafi na nowe konsole Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P C. sześćdziesiąt torów, multiplayer dla czterech ryzykantów, kreowanie swoich tras, jest tu potencjał na wiele godzin jazdy na złamanie karku. Gry LEGO kontynuują swoją krucjatę zgarniania kasy i w kwietniu, dokładnie jedenastego, ukaże się LEGO The Hobbit, przedstawiający losy fantastycznej gromady z dwóch wypuszczonych już filmów. Tytuł ten ukaże się na praktycznie wszystkie znane platformy będące jeszcze w generalnym obrocie, łącznie z Wii U i trzy D S-em. Posiadacze jednego z najbardziej chwytliwych motywów przewodnich wszechczasów, czyli Zarąbistonauci, znani również jako Awesomenauts, już piątego marca zagoszczą na P S cztery. Keypad recenzował wersję na P C, ale nowe postacie, nowa mapa, trzeba będzie przetestować konsolowe wcielenie dzieła Ronimo Games. El Presidente. Nadszedł czas na zapisy do beta wersji Tropico pięć, która zostanie przeprowadzona już w marcu na P C, P S cztery i Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Być może warto ponownie wcielić się w rolę dyktatora i przetestować dla Kalypso Media ich wersję sprawowania władzy. Hmm? Multiplayerowy koop i rywalizacja kuszą. Co ty na to, wodzu? Interesuje was zupełnie darmowa gra osadzona w świecie Command and Conquer? Żadnych free to play, pay to win, po prostu zwykłe darmo. Tak próbują przekonać do siebie graczy twórcy Renegade X, którego beta stała się właśnie ogólnodostępna. Pojazdy, klasy, solidna rozwałka to Renegade, w jakiego zawsze chcieliśmy pograć. Pikselowa grafika może kojarzyć się z cukierkowym światem, ale od czasu premiery Hotline Miami już nigdy nie spojrzę na grafikę tego typu w ten sposób. Gods Will Be Watching zapowiada się na ciężką klimatycznie mieszankę rozwiązywania zagadek i podejmowania decyzji dotyczących samopoczucia oraz zdrowia naszej załogi statku kosmicznego. Będą tortury i sceny jak z filmów gore. Bogowie będą obserwować, a ja będę patrzał. Demo z T N S-a Teslagrad nie zachwycił, ale gra wydaje się solidna. Teraz czas na manipulację magnetyzmem poza P C. Rain Games przeportowują właśnie swój platformer na P S trzy, Wii U i P S Vita. Przenośna wersja gry trafi do nas latem, wiosną zagramy za to na stacjonarnych konsolach Sony i Nintendo. Polacy z eleven bit Studios zdobywają nowe bastiony ze swoją grą z gatunku Tower Offense. Anomaly dwa ukaże się na PlayStation cztery i to niebawem, bo wiosną. Kierowany przez nas dowódca wspomoże jednostki konwoju walczące przy poruszaniu się do celu, a za pomocą multiplayera rozstrzygniemy, kto jest lepszy w obronie, a kto w ofensywie.
PlayStation Plus na marzec składa się z Dead Nation Apocalypse Edition na P S cztery, Tomb Raidera i Brothers A Tale of Two Sons na P S trzy oraz Pixel Junk Monsters i Bystrego Jak na P S Vita. Najbardziej interesuje mnie Dead Nation, co powiecie na wywieranie wpływu na graczy poprzez Twitch. Hej chłopaki, rzućcie nam trochę nabojów, a wredni widzowie co? Spawnują nową hordę zombie. Będzie potencjał na dobre streamy. Jeśli pogrywacie sobie ze znajomymi przez internet w takie tytuły jak Smash Bros. Brawl, Animal Crossing Let's Go to the City czy Mario Kart Wii, nie mam dla was dobrych wieści. Tak samo dla użytkowników D S-ów relaksujących się w Mario Kart D S czy Metroid Prime Hunters. Nie będę owijał już w bawełnę. Nintendo dwudziestego maja wyłączy serwery Wi-Fi Connection. Ciężkie czasy, ale może tak próbują zmusić nas do zakupu nadchodzących nowych części hiciorów. MOBA z bohaterami znanymi z filmów i komiksów D C. Zainteresowani? Turbine zaprasza wszystkich do wzięcia udziału w otwartych beta testach, zaczynających się czternastego marca. Czy tylko mi się wydaje, czy może w niszy gatunkowej zaczyna się powoli robić ciasno? Być może o niej nie słyszeliście, ale w dwa tysiące drugim Cel Damage trafiło na konsolę i zostało przyjęte dość ciepło przez graczy i recenzentów. Teraz Finish Line Games chce nam przypomnieć kreskówkową rozwałkę, pudrując ją w H D i oferując crossbuy na P S trzy, P S cztery oraz Vita. Jeden zakup, trzy wersje gry. Kusząca propozycja, ale poczekam może na jakiś trailer? Minecraft jest potęgą, kiedy mówimy o grach. Nieważne jak bardzo jest inny od ogrywanych przez nas hitów triple A. Notch potwierdził plotki na temat potencjalnego filmu o grze powstającego we współpracy z wytwórnią Warner Brothers. Jeszcze mało kasy, widzicie go? Strzelanie do zombiaków gracze wszelkiego kalibru mają już od dawien dawna we krwi. Rebellion łączy przyjemne z pożytecznym, a ich nieumarli to na dodatek naziści. Pecetowa strzelanka Sniper Elite Nazi Zombie Army trafi na konsolę. Jakie? Nie wiadomo, ale pewnie chodzi o Xbox One i może P S cztery? Obiecują nam za to sporo nowej zawartości, która ma starczyć na długo. Graliśmy już w gry z pierwszej i trzecioosobowej perspektywy. Najwyższy czas skończyć z ogranymi schematami. Pavilion to klimatyczny, łamigłówkowy tytuł z rozgrywką z czwartej osoby. Co to oznacza? Główny bohater nie jest przez nas sterowany, ale mamy wpływ na otoczenie, stajemy się jego przewodnikiem. Szczegółowa grafika i niebanalna muzyka. Oby tylko nie było nudno. Sony z pewnością chciałoby, by obecnych posiadaczy P S cztery nie kusił Titanfall i obniżka cenowa Xboxa One. Zapraszają zatem wszystkich, nawet tych bez plusa, do wzięcia udziału w tygodniowych zmaganiach multiplayerowych na arenach Killzona Shadowfall. Darmowy tydzień będzie trwać od czwartego do jedenastego marca. czwartego marca to dzień, w którym przyjdzie nam poznać dalsze losy Clementine w The Walking Dead Season dwa. Drugi odcinek, zatytułowany A House Divided, z pewnością będzie kontynuował dobrą pasę tytułów spod egidy Telltale Games. Odnośnie dobrej pasy bohaterów historii niczego nie można obiecywać.
BioShock Infinite posiadał tryb roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Burial at Sea cofnie się kapkę bardziej w przeszłość. Nawiązując do pierwszego Thiefa, śmiałkowie będą mogli spróbować przejść drugi epizod D L C do Infinite, nie zabijając nikogo i trzymając się cieni. Elizabeth jako zwinna, zakapturzona złodziejka. To może się udać. I to by było na tyle. Teraz już wiecie, a wiedza to połowa bitwy. Tymi jakże dziwnymi słowami żegna się z wami Zioman, zapraszając do udostępniania naszego ekspresu grającym znajomym. Możecie również odwiedzić jedną z naszych stron, czy to główny serwis, Facebook, Twitter czy Google plus. W końcu to z myślą o was, graczach, powstaje ten program. Zatem do usłyszenia za tydzień. Minecraft jest potęgą, kiedy mówimy o grach. Nieważne jak bardzo jest inny od odgrywa-, od ogrywanych przez nas tytułów A A, triple A.